Dzień dobry Państwu, Magdalena Chapka, zapraszam na informację Notes. Przemarszem oddziałów Ochotniczych Straży Pożarnych z Pomyska Wielkiego i Żukówka rozpoczęły się uroczystości Święta Strażaków.
W dniu Świętego Floriana, patrona strażaków, w całym kraju rozpoczęły się uroczystości związane z tym najważniejszym świętem ludzi, którzy mają najwyższe zaufanie społeczne. Mszą świętą i przemarszem oddziałów w Pomysku Wielkim strażacy ochotnicy z Pomyska i Żukówka rozpoczęli uroczystości. Odremontowana remiza, okazały samochód i kilkanaście elementów wyposażenia OSP to nie jest jeszcze wystarczający i dostatecznie wyposażony oddział. Ale wszystko wskazuje, że z każdym rokiem tego sprzętu będzie coraz więcej. Dzisiejsze święto strażaka to takie wielkie święto w Pomysku Wielkim.
No, Dzień Świętego Floriana, patrona strażaków, to rzeczywiście święto jest nie tylko dla nas, ale dla wszystkich strażaków w całym kraju.
I czy możemy się dowiedzieć, co ten 2011 rok przyniósł dla Was?
2011 rok pod względem inwestycyjnym można powiedzieć, że był dosyć dobry. W tym roku kupiliśmy na około 30 tysięcy urządzeń i ubrań dla strażaków.
Czyli cała kwota, którą otrzymaliście w 2011 roku to?
To znaczy nie cała kwota, którą otrzymaliśmy, tylko którą myśmy się postarali. Kwota 19 tysięcy pochodziła z Krajowego Systemu Ratownictwa, a pozostałe kwoty staraliśmy się dotacje i z Zarządu Powiatu Płockiego otrzymaliśmy 4 tysiące na zakup dwóch aparatów nadciśnieniowych powietrznych, jak również otrzymaliśmy dotację z Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Gdańsku na zakup ubrań ćwiczebnych i bojowych.
Ale wiem również, że w poniedziałek będzie podpisanie umowy również ze starostwem.
Tak, ale to nie dotyczy akurat nie nas, dotyczy to z jednostki z naszego powiatu. Jest to dofinansowanie do zakupu na samochody, które również powiat dofinansowuje.
Jak będzie wyglądał 2012 rok do końca roku?
No, rozpoczęliśmy go od remontu naszej świetlicy, która była nieremontowana już przez dłuższy okres. I tak na ostatnią chwilę udało nam się akuratnie ukończyć. Myślę, że tutaj pan redaktor pójdzie i zobaczy, jak wygląda ta świetlica. Także jesteśmy zadowoleni. Pomógł nam tutaj akuratnie urząd dofinansować i wysłał również pracowników interwencyjnych do prac takich typowo budowlanych.
Budowlanych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.